Nie doczekamy się białych świąt za oknami, ale klasycznie, tak jak w poprzednich latach, chociaż w małej części zrekompensuje nam to cały biały skład ikon, z tym, że w tym roku zmienimy nieco do niego podejście. Nie będziemy znowu budować tej samej albo bardzo podobnej drużyny z ikonami, których używamy od lat, a przede wszystkim w tym zespole umieścimy wszystkie nowe ikony FIFA dwadzieścia jeden, które nie doczekały się albo nie doczekają się dedykowanego filmiku na swój temat. I jak za chwilę zobaczycie, trochę ich jest. Wyjściowa formacja to cztery cztery dwa, ale jest to ustawienie tylko wyjściowe, bo w samym meczu wyglądać będzie to zdecydowanie inaczej, a pierwszą legendą, którą witamy, jest Petr Czech w swej najniżej ocenionej wersji. W tym roku wszystkie nowe ikony mają ten sam model postaci od wersji Baby po Optimusa, które wjadą do gry zapewne w lutym, a jak wiemy, sylwetka to jest często kwestia kluczowa, więc jeśli któraś z tych kart będzie mieć z nią problemy, kolejne jej wersje raczej nie będą zdecydowanie lepsze. Następna karta to Ashley Cole, także wersji Baby, ale przy jego wyborze liczyło się jednak co innego, a mianowicie jest to najszybsza karta Anglika, co na boku obrony jest jednak dość istotne. Zresztą jest ona nawet droższa od wersji środkowej. Do niedawna sprawy podobnie wyglądały także u Nemanji Vidicia, ale łatwa możliwość zdobycia Serba dzięki swapom znacznie obniżyła cenę jego karty Baby, która zgodnie z obietnicą wylądowała w tym zespole, by sprawdzić, czy jest warta przepalenia siedmiu kart. Lecimy dalej i niespodziewanie znowu trafiamy na wersję Baby. W tym przypadku nie chodzi tylko o tempo Schweinsteigera, ale ta karta ma naprawdę solidne statystyki, a z racji swojej pozycji kosztuje jakieś marne trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Cena śmieszna, ale w pełni uzasadnione jest, by sprawdzić, jak Niemiec radzi sobie jako środkowy pomocnik, no bo na tej pozycji w wyjściowym ustawieniu wylądował oczywiście Xavi, aczkolwiek jego z kolei najrozsądniej będzie umieścić w roli ofensywnego pomocnika, z tą małą wątpliwością, że naturalnie martwię się o jego strzały. To nie jest na szczęście problemu Davora Šukera, który w przeszłości był już legendą, a teraz po latach debiutuje w końcu jako ikona, którą zgarnąć możemy za jedenaście złapów, więc naturalnie sprawdzimy, czy jest on warty swojej ceny. A teraz przeniesiemy się na prawą obronę, gdzie zrobię coś, czego nie lubię robić. Coś, co na tym kanale robię średnio raz na dwa lata albo nawet i rzadziej. Ale żeby przetestować Filipa Lahma na obronie, muszę umieścić go na niepełnym zgraniu. W wersji Prime w chwili nagrywania tego materiału nie ma jeszcze na rynku, być może przez zbyt niskie widełki, a średnia wersja w środku pola no niestety ma zbyt mizerne tempo, nie nadające się na bok obrony, gdzie bardzo chcę przetestować Niemca, więc trudno, nie ma wyjścia. Co mecz będę zmieniać Cole'a i Lahma miejscami, a także oceniać będę ich grę jedynie na pozycji lewego obrońcy.
Idąc dalej, na pozostałych pozycjach nie mamy już nowych ikon, więc w tym przypadku jako podtrzymywacze zgrania znaleźli się Hierro oraz Guardiola, którzy w przeszłości na tym etapie dawali jeszcze radę, więc warto sprawdzić, czy historia się powtórzy. A w ataku wylądował Ian Wright, bo Puszkarz to jest jednak zbyt potężny zawodnik jak na taki skład. On jako najlepsza z nowych ikon zasługuje na dedykowany materiał, który zakończy tę serię, a Wright w FIFA dwadzieścia był rzeźnikiem gdzieś do marca, więc sprawdzimy, czy historia się powtórzy. I na zakończenie, na prawej pomocy znalazł się Makelele i to nie jest żart. Kiedyś powstał już materiał, że Francuz ma najgorszą kartę ikony w grze, no ale czasy się zmieniły, użyteczne formacje się zmieniły i także wpływ umiejętności gry defensywnych na realne wsparcie obrony także się zmienił. Dlatego widzę u Makelele potencjał na przynajmniej możliwość bycia kimś więcej niż ostatnim klocem. I to tym bardziej, że ustawieniem meczowym tego składu będzie formacja cztery jeden dwa jeden dwa, a więc wszystko będzie na swoim miejscu. Lewonożny napastnik po lewej stronie, prawonożny po prawej, rozgrywający Xavi S P O i Makelele oraz Schweinsteiger jako S P. Natomiast my zaczniemy oczywiście od tego, co najważniejsze, czyli kart, które każdy może zgarnąć za swapy i muszę przyznać, że Davor Šuker, chociaż nie jest tym samym gościem co w FIFA czternaście, w której miał ponad siedemdziesiąt defa, którym dało się grać w środku pola i tak dalej, to ewidentnie jest piłkarzem, który wstrzelił się w silnik gry. Te strzały ocenione na dziewięćdziesiąt faktycznie wyglądają fenomenalnie i można próbować strzelać nim dosłownie z każdej pozycji i to tym bardziej, że ma on cechę uderza fałszem, no a dodatkowo Chorwat w swojej grze jest niezwykle waleczny i agresywny. Grając nim miałem wrażenie, że ma co najmniej osiemdziesiąt pięć siły, a potem okazało się, że jest jej raptem siedemdziesiąt trzy, no ale wszystko nadrabia niesamowitym dryblingiem i ogólną niespotykaną walecznością. To jest gość, który potrafi w jakiejś randomowej akcji wedrzeć się w pole karne i rzucić między obrońcami, by uderzyć piłkę głową po niechlujnej wrzutce. Byłem pewien, że Šuker nie zachwyci mnie tak jak jeszcze kilka lat temu, a tymczasem bardzo pozytywne zaskoczenie. Karta zdecydowanie warta jedenastu swapów, tylko że być może dla niektórych nieco zbyt wolna, no bo jednak osiemdziesiąt sześć tempa potrafi odstraszyć, no i co się z tym wiąże? Chorwat może bardziej grać rolę cofniętego napastnika albo nawet S P O, gdzie także sobie poradzi, a gdzie nie poradzi sobie Nemanja Vidić. W filmiku o swapach powiedziałem, że to jest karta, którą będzie można grać nawet może gdzieś do marca, no ale po zapoznaniu się z nią jest to jednak niemożliwe. Przede wszystkim Serb zdaje się wolniejszy niż wskazane siedemdziesiąt siedem tempa i nie ma znaczenia, czy ma on styl gry strażnik czy cień, bo on i tak tym tempem nie grzeszy, a ponadto ma przy tym taki dziwny zwyczaj, że biegając między rywalami mało skupia się na piłce, łatwo przebiega między przeciwnikiem a futbolówką, a walcząc bark w bark z rywalem utrzymującym się przy piłce można odnieść wrażenie, że jego nie interesuje odebranie futbolówki, tylko po prostu samo wygranie pojedynku fizycznego, no i tyle.
Dodatkowo jak na zawodnika, który ma wysoką pracowitość w obronie i średnią w ataku, Vidić nadzwyczajnie często wybiegał z linii obrony, przez co znajdowałem go w pomocy, a nie używałem przy tym pressingu czy taktyki nakazującej presować moim zawodnikom. Oczywiście ma on też wiele dobrego, świetne wślizgi, bloki i tak dalej, ale tych kilka rzeczy sprawia, że on faktycznie nie jest wart więcej niż siedem swapów i granie nim na poziomie pierwszej dywizji już teraz będzie z pewnością uciążliwe dla wielu graczy. To jest gość, który obecnie przystosuje się raczej do nieco niższego poziomu, przez co z tej dwójki wolałbym jednak Szukera. Natomiast idąc do pozostałych nowych ikon, nieobjętych już swapami, Petr Czech w swej podstawowej wersji nie wykazał się absolutnie niczym, co pozwoliłoby powiedzieć mi, że jest on lepszy od Nicka Pope'a. To, co widzicie teraz w tle, to jest najlepsza interwencja tego bramkarza bez użycia prawego drążka, jaką zarejestrowałem, no i na tym w sumie koniec. Z kolei Ashley Cole zaskoczył mnie pozytywnie. On ma mało siły, więc myślałem, że to będzie ręcznik, który ma tylko tempo, a tymczasem Anglik grał bardzo agresywnie i skutecznie. Zdecydowanie dobrze jak na tanią, nisko ocenioną ikonę i nie wiem nawet, czy na co dzień nie wolałbym grać Colem niż Mendim, no bo da się odczuć po nim nieco wyższe umiejętności od Francuza, czego niestety nie można powiedzieć o Schweinsteigerze. Dziwiłem się, że Niemiec, którym można grać w środku pola z racji na swą pozycję, kosztuje ledwo ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy, no bo jego strzały, zwłaszcza sprzed pola karnego, są bardzo dobre, tylko że oprócz nich Schweini jest nieoczekiwanie sztywny, ma problemy ze zwinnością oraz walką bark-bark, a raz przegrałem nawet główkę wewnątrz pola karnego z Militao, który po tym wyczynie strzelił mi bramkę. To jednak mówi samo za siebie i niestety po zagraniu tą kartą nie dziwię się, czemu jest ona taka tania, ale dziwię się nieco, dlaczego karta Xaviego kosztuje pół miliona, no bo Hiszpana w porównaniu do jego zwykłych kart przed lat wyróżnia jedynie znacznie lepsze tempo, no a tak poza tym jest to piłkarz, który potrafi przytrzymać piłkę i ją odegrać, bowiem w kwestii strzałów nie pokazuje niczego nadzwyczajnego, no i z reguły strzela gole w sytuacjach, w których strzeliłby już praktycznie każdy. Hiszpan na tym etapie nie jest zły, umiejętną grą można zrobić z niego spory użytek, ale w jego przypadku nie ma zbytnio co komentować, no bo wystarczy jedynie spojrzeć na jego kartę, przejrzeć statystyki i możemy się spodziewać, że ona będzie grać dokładnie tak, jak podają umiejętności. No i to tyczy się również Filipa Lahma, który na niepełnym zgraniu po prawej stronie grał praktycznie tak samo skutecznie jak na lewej flance. Tutaj podkreślić trzeba, że Niemiec faktycznie nie ma większych wad, ma pojęcie na grze w obronie, dryblingu, podawaniu, nie jest wolny i tak dalej, i tak dalej, ale sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu i pięćdziesiąt dziewięć siły to jest coś, co sprawia czasem problemy. Lahm kosztuje pół miliona, bo jest nową ikoną, prawdziwą legendą naszej ery, aczkolwiek myślę, że w tym przypadku ta cena jest również zbyt wygórowana, przez co jeśli miałbym ułożyć top trzy nowych omawianych w tym składzie ikon, Pierwsze miejsce zająłby Davor Šuker, drugie Ashley Cole, a dopiero trzecie Philipp Lahm, no bo bocznych obrońców mimo wszystko nie ma zbyt wielu, a piłkarzy na pozycję Xaviego czy Schweiniego znajdziemy bez problemu od groma. Pozostaje jeszcze kwestia starych ikon w tej drużynie, gdzie przyznać muszę, że przede wszystkim Ian Wright jak na kartę ocenioną na osiemdziesiąt pięć znowu daje radę, więc jak na ikonę jest zdecydowanie warty swojej ceny i pewnie znowu pociągnie gdzieś do marca. No i co ważniejsze, Makelele faktycznie odżył, bo chociaż nie nadaje się do gry na skrzydle, w obronie i tak dalej, to jako środkowy pomocnik w ustawieniu cztery jeden dwa jeden dwa jest delikatnie mówiąc dobry. Na tej pozycji siedemdziesiąt defa robi już robotę, osiemdziesiąt sześć tempa jest wręcz fantastyczne, do tego Francuz jest agresywny, ma niezłe krótkie podania i potrafi walczyć bark w bark, a jeśli już znajdzie się w sytuacji bramkowej, no to mimo wszystko raczej bez problemu wykończy akcję. Ta jego metamorfoza to nie jest oczywiście jakaś droga od bolca do rzeźnika, bo na takie miano Makelele absolutnie nie zasługuje, ale nie zasługuje już także na bycie nazywanym bolcem, bo silnik gry zmienił się na tyle, że jest z niego teraz jakiś użytek, a wręcz będąc szczerym, prędzej zagram znowu Makelele niż tym Schweinsteigerem. Na zakończenie, odnosząc się do samego składu, kosztował on ponad cztery miliony monet, ale oczywiście absolutnie nie jest warty swojej ceny. Jest to tak droga drużyna, a najwyżej oceniona karta, którą posiada, to Xavi, notowany na osiemdziesiąt osiem i to już chyba mówi samo za siebie. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!